Mamy takie zadanie na dzisiaj. Ciąg A N określony dla n większego bądź równego jeden jest arytmetyczny, czyli ma stałą różnicę r. Oraz A pięć jest szesnaście i A sześć jest czternaście. Trzeci wyraz tego ciągu jest równy. I teraz tak, jak od A sześć odejmiemy A pięć, to między nimi jest jedna różnica, to dostaniemy R. I wystarczy podstawić za A sześć. Tutaj jest czternaście, odjąć A pięć, czyli szesnaście, no to R wyjdzie nam, kochani, minus dwa. Taka wyjdzie różnica. A mamy do policzenia trzeci wyraz. No to tak, skoro różnica jest minus dwa, no to jak idziemy, zmniejsza nam się, to będziemy dodawać to R, co nie? Czyli A cztery już będzie szesnaście plus dwa, osiemnaście, A trzy będzie osiemnaście plus dwa, dwadzieścia. No i A dwa, tak dalej, dwadzieścia dwa, bo jeżeli kolejne wyrazy ciągu muszą być o dwa mniejsze, czyli na przykład tutaj A siedem byłoby już o dwa mniejsze, no to byłoby dwanaście, tak? A że idziemy w lewo, no to wtedy dodajemy tą różnicę. Tak to wygląda. No i my mieliśmy policzyć A trzy i A trzy wychodzi dwadzieścia, odpowiedź C. W tym odcinku tyle. Jeżeli cokolwiek zrozumieliście, zapraszam do udostępnienia tego filmiku u siebie na Facebooku, Instagramie albo TikToku. Pozdrawiam Was ciepło, do zobaczenia.
Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w, w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!